Paul, where are the massage chairs produced?
Paweł, gdzie produkowane są fotele masujące?
Produkcja skupiona jest tylko w kilku krajach na świecie.
Production is concentrated only in a few countries in the world. Let me go into detail.
Pozwól, że opowiem Ci o szczegółach.
Massage chairs were invented in Japan seventy years ago.
Fotele masujące zostały po raz pierwszy wyprodukowane w Japonii siedemdziesiąt lat temu.
Only a few factories remain in business.
Teraz działa tam kilka fabryk, które są dobrze znane ze swojego doświadczenia, zaawansowanej technologii produkcji i najwyższej jakości.
They are well known because of their experience, advanced manufacturing technology, and premium quality.
Chociaż nie mają największego udziału w rynku, cieszą się dobrą opinią, ponieważ używają oryginalnych części, które są produkowane i montowane tylko w Japonii.
Although they do not have the largest share of the market, they have a good reputation for using parts which are sourced and assembled only in Japan.
So who produces the most chairs?
Kto produkuje najwięcej foteli?
China?
Chiny?
The majority of world supply of massage chairs are produced in factories in China, Taiwan, and Korea.
Większość foteli masujących na świecie jest produkowana w fabrykach w Chinach, Tajwanie, Korei. W krajach azjatyckich fotele masujące są powszechnym sprzętem gospodarstwa domowego.
Massage chairs are common household appliances in Asia countries, and therefore local demand is higher than international export needs.
Tam lokalny popyt jest nawet wyższy niż potrzeby międzynarodowego eksportu.
Some people question the quality of products from some of these countries.
Niektórzy ludzie kwestionują jakość produktów z tych krajów. Co o tym myślisz?
What are your thoughts?
I wouldn't be concerned about quality of massage chairs which originate from China, for example.
Nie obawiałbym się o jakość foteli masujących, które pochodzą z Chin.
If Apple uses production from China, why shouldn't massage chairs?
Skoro Apple korzysta z ich produkcji, to dlaczego nie fotele masujące?
The quality will depend on the brand and the price, so I would advise that you research this first.
Jakość będzie zależeć od marki i ceny, więc radzę najpierw to sprawdzić.
There is a well-developed market in Korea, which promotes the high standards of their own technology.
Ponadto na przykład w Korei istnieje dobrze rozwinięty rynek, który promuje wysoki standard własnej technologii zwanej Kaitech.
It is well known for its innovativeness and focus on superior quality.
Słynie z innowacyjności i dbałości o najwyższą jakość.
What about production in Europe?
A co z produkcją w Europie?
It is our understanding that Spain is the only country in Europe that manufactures massage chairs.
Z tego co wiemy, Hiszpania jest jedynym krajem w Europie, który produkuje fotele masujące.
The factory in Alicante produces a stylish furniture design.
W fabryce w Alicante produkuje się fotele masujące nawiązujące stylem do klasycznych mebli.
The founder first saw them in Las Vegas in nineteen seventies, and although he was a fan of the technology, he was not inspired by either the design or color.
Jej założyciel po raz pierwszy zobaczył fotele masujące w Las Vegas w latach siedemdziesiątych i choć był fanem tej technologii, nie zachwycił się ani ich designem, ani kolorystyką.
So he decided to focus on a specific style along with the choice of personalized colors and materials.
Postanowił więc skupić się na konkretnym stylu wraz z umożliwieniem wyboru kolorów i materiałów.
We have heard of massage chairs being produced in Germany and Poland, but we have never seen documentation to support this.
Słyszeliśmy też o produkcji foteli masujących w Niemczech i Polsce, ale nigdy nie widzieliśmy żadnej dokumentacji, która by to potwierdziła.
Primarily, the majority of European companies buy O E M models from Chinese factories.
Przede wszystkim większość europejskich firm kupuje modele typu O E M z chińskich fabryk.
For example, the brand could be from Switzerland, but the actual product could be manufactured anywhere.
Na przykład marka może pochodzić ze Szwajcarii, ale rzeczywisty produkt może być wytwarzany w dowolnym miejscu na świecie.
If you care about the country of origin, it is important to ask about the certification because before you purchase.
Jeśli zależy Ci na poznaniu kraju pochodzenia, przed zakupem zapytaj o certyfikację.
A C E certificate is required and should show the original manufacturing country.
Wymagany certyfikat C E powinien wskazywać oryginalny kraj produkcji.
A Stany Zjednoczone?
What about the U S A?
The U S A have their own brands, but are currently not very popular in Europe.
U S A mają swoje własne marki, ale obecnie nie są one popularne w Europie.
And we are aware that they outsource production to Asia.
Zdajemy sobie też sprawę, że najczęściej zlecają produkcję w Azji.
Massage chairs are available globally, but the production of them is limited just to a few countries.
Fotele masujące dostępne są na całym świecie, ale ich produkcja jest ograniczona tylko do kilku krajów.
What is important to know is that each manufacturing country has a specific Focus.
Warto zauważyć, że każdy kraj produkujący ma swój cel i styl.
W Japonii jest to zaawansowany rodzaj technologii, europejski producent koncentruje się na designie i personalizacji, a Stany Zjednoczone słynęły z produkcji szerszych foteli do oglądania telewizji, takich jak ten, którego używał Joey w sitcomie Przyjaciele.
With Japan, it is an advanced type of technology. The European producers concentrate on design and personalization, and the U S was known for making wider chairs for watching T V, like the one Joyce uses in sitcom Friends.